Olá, meu nome é Thiago Cionek e mando saudações a todos os torcedores e fãs de futebol da Polônia e do Brasil. Ja urodziłem się w Brazylii, ale mam krew polskiej krwi w mojej żyle, także ja czuję się, mogę powiedzieć, Polak urodzony w Brazylii. Początki dwudziestego wieku to moi pradziadkowie popłynęli wtedy do Curitiba i wokół, bo to jest miasto południo, południowe w Brazylii, które jest największa kolonia Polaków. Tam żyje ponad trzysta tysięcy osób, które mają ma pochodzenie z Polski. Tam jest miasto, które ma około dwa miliony osób, tak wyobrażamy, jak to jest, praktycznie budowali cała historia te, te, tego miasta. Kiedy zacząłem grać w Polsce, uczyłem się po polsku, wróciłem na wakacje z narzeczoną, która jest też z Polka. Moja babcia dobrze przypominała po polsku. <clears throat> Zaskoczyło nas wszyscy. Na początku było ciężko, <clears throat> nie ciężko, ale nieswobodnie mówiła, ale później pamiętała wszystko, no, no, rozmawiała normalnie. Takie przez pięćdziesiąt lat nic nie mówiła po polsku i nagle zapamiętała wszystko. To był bardzo, bardzo fajny, bardzo fajny czas. Tam słońce daje nam dużo radości życia. W Polsce tego przez wiele miesięcy, każdy rok, to jest praktycznie nie ma. I to trochę to cierpiałem. I jedyny minus, który widzę, to jest, jeżeli chodzi o pogodę. W Brazylii jest tak, że <laughs> malutki ten i tata, i mama, pierwszy prezent praktycznie jest piłka i zaczynasz kopać. Chodziłem na stadion, grałem praktycznie codziennie z chłopakami z mojego wieku na ulicę i to e, zachęca i to buduje tego, ta pasja, który e, później się rozwijało, rozwinęło i mogę z tego żyć, z tego bardzo się cieszę. Moja rodzina i tych bliscy znajomi wiedzą, jak to jest ciężko się dostać na Mistrzostwa Świata. Tym bardziej dla mnie, który mam polskie pochodzenie, dla mnie jest wielki honor i zaszczyt reprezentować kraj, który pochodzę, i moja rodzina na pewno nie ma najmniejszej wątpliwości, że będzie dla Polski kibicować.